Pewne wartości, które zostały tutaj jakby zaproponowane, one są nam bliskie i również pragniecie wypowiedzieć się, czy to plastycznie, czy to literacko, czy też nawet pewnego wysiłku wymagało przygotowanie do konkursu wiedzy dotyczącej osoby Chinki, która padła ofiarą totalitaryzmu, postać bardzo też pięknie wpisująca się w historię naszego narodu, naszej walki o niepodległość i świętego Maksymiliana, który również dał piękny przykład też walki, odwagi stanąć naprzeciw totalitaryzmu faszystowskiego w obozie zagłady, oddać życie za współwięźnia. Ale wcześniej również dał piękny przykład również tej wiary, którą głosił nie tylko w Polsce, ale również i w dalekiej Japonii. I za to świadectwo, za to doświadczenie tutaj też udziału wspólnego w tym wydarzeniu chcę Wam bardzo serdecznie podziękować, bo dzisiaj również te wartości jak wiara, dzisiaj te wartości jak odwaga i bohaterstwo są bardzo też w cenie i ci, którzy podejmują taki wysiłek, by je również propagować, to myślę, że zasługują na wielkie uznanie i chciałem tutaj Wam serdecznie podziękować. Jesteście także nadzieją i myślę, że dla swoich rodzin, szkół, ale także dla nowych szkół, bo macie odwagę też być i wystąpić ponad przeciętny jakby ten stan, jakim jest normalne chodzenie do szkoły, uczenie się, zdobywanie wiedzy, a wy jeszcze dodatkowo podejmujecie ten wysiłek, więc to należą się Wam serdeczne słowa podziękowania.